Cześć, tu Lissa Pl i to jest mój pierwszy filmik. On będzie taki wprowadzający trochę. Telefon, nagrywanie mi trochę zmienia głos, więc będziecie trochę dziwnie mnie słyszeć. Mam nadzieję, że będziecie zostawiać lajki pod moimi filmikami, no chyba że Wam się coś nie spodoba, to nie zostawicie. Ale proszę nie łapkować w dół, bo to jest przykre. Bardzo proszę o to, żeby nie było dużo łapek w dół. Jeszcze nie wiem, jakie będę prowadzić serię, ale wiem, że ten kanał będzie bardziej aktywny niż inne moje kanały, ponieważ miałam inny kanał i tam też dodawałam filmiki, nie będę zdradzać jaki to, ale to był niewypał, więc zmieniłam sobie konto na YouTube i będę nagrywać na inne. Tak, będę nagrywać często LPS, właściwie to chyba zawsze LPS. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, zależy ile będzie łapek. Pod komentarzami piszcie, jakie mogę robić nowe serie z LPS. Na starym koncie prowadziłam Zniszcz ten dziennik z pasją, ale usunęłam te dwa filmiki, więc ich nie znajdziecie. No i tak, nie wiem, co jeszcze tu powiedzieć. Może kiedyś nakręcę ze znajomą, jeśli się spotkamy, LPS FNAF, Five Nights at Freddy's. Nie wiem, jedynkę, dwójkę, bo trójki nie, trójka jest... No nie będę obrażać, ale mi się nie podoba. Po prostu nie mój typ gry. Moglibyśmy pogadać właśnie o FNAF, ale nie chce mi się wyciągać wszystkich wniosków itp. Tak, będę prowadzić właśnie ten. Nie będę chyba już kupywać sobie nowych LPS, więc na pewno nie będę prowadzić kupuj z Lissa Pl, na pewno. Albo kupuj... Dobra, nie wiem, jak bym to nazwała, ale nie będę takich tych chyba prowadzić. No chyba że coś mi się odwiedzi i zacznę na nowo zbierać pet shopy. Wszystko zależy od Was, ile będzie łapek, ile komentarzy, ale nie chodzi o łapki w dół. Łapki w dół są takie bardzo negatywne. I jeśli... Mam nadzieję, że też będzie bardzo dużo subskrypcji. Bardzo bym chciała, żeby pod tym filmikiem znalazło się przynajmniej 10 łapek. Dobijecie do 10 łapek? No wiem, że jeszcze nikt o mnie tak nie wie, bo to pierwszy filmik itp., ale no proszę, 10 łapek. No dobra, obniżam do 5. No proszę. A i może kiedyś będę nagrywać Minecrafta.
Ale to jak mój laptop będzie sprawny, ponieważ nie jest. Raz jest w naprawie i biorę od siostry, a raz ten, więc nawet nie mogę pobrać Minecrafta. Muszę kogoś do tego zagonić. Już nawet wiem kogo, ale muszę się z tym kimś spotkać. Pusia LPS będzie wiedzieć kogo. No właśnie, pozdrawiam Pusia LPS. Mam nadzieję, że obejrzy ten filmik, jaki napiszę. O. No, więc nie wiem, to chyba tyle. No, nie mam nic więcej do powiedzenia właściwie. Może dodam też filmik moje ulubione LPS. Nie wiem, coś takiego może wymyślę, ale nie obiecuję nic. Jeśli będzie, no dobra, dwie łapki w górę, proszę, no chyba na tyle was stać. No dobra, dwie łapki w górę, dodaję kolejny filmik. Potem będzie więcej łapek. No proszę, dwie łapki. Nie w dół, w górę. O, o, w górę. Tak do nieba. No proszę. Dobra. No nie będę prosić, bo wiem, że i tak będzie nie wypał i nie będziecie chcieli oglądać pewnie mojego konta, nie będzie, Boże, konta, moich filmików. No i tak to pewnie się skończy, no ale trudno. Jak coś, to będę mieć zabawę tak czy tak, że będę sobie tworzyć nowe konta. Nie no, to będzie moje ostatnie. No dobra, no to pa pa.